Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Czajka, jest dzisiaj ze mną Kuba.
Cześć wszystkim, witam was serdecznie.
A to jest kolejny odcinek yy, no, Skyblocka.
No, tak jak widzicie, troszkę się pozmieniało. Tutaj kaktusy, kaktusy ten zasadziliśmy, tu mały ogródek, a w dzisiejszym odcinku ja będę budował domek, a Czajka będzie tam mob grinder budował. No to bierzemy się do pracy.
Dokładnie tak będzie. A ja tu czekaj, ja jeszcze tutaj zrobię małe zwiedzanko. Niestety nie jestem kamerzystą, nie umiem, nie umiem kamerować. Jak spada na dół, to przepraszam.
No, no tutaj zamieniłem.
Tutaj jest drzewo, farma, więc ogródek już jest gotowy. Ktoś tam nam napisał, bardzo dziękuję. Chyba Minecraftowicy czterdzieści trzy, o ile dobrze pamiętam. E, tutaj nasze kaktusiki. Um, przerobiliśmy troszkę, znaczy kto przerobił, to przerobił.
<laughs> No dobra, ale...
Ale nie będziemy już przedłużać. U mnie to będzie jako timelapse, u Kuby to nie mam pojęcia. E, więc ja buduję tutaj na przygotowanym miejscu mob grindera, a on bierze się do budowy domku.
Okej.
Więc miłego oglądania, e, przynajmniej w moim przypadku timelapse'a.
No. I ja tutaj mogę jeszcze powiedzieć...
Mhm.
I tak, tego, że tutaj wcześniej jeszcze żelazo kupiłem, żelazo trochę kupiłem, tutaj piasek, no to przerobiłem na szyby, no to widzicie tutaj u mnie, że mam szyby. Co tutaj jeszcze? No te kaktusy przerobiłem trochę y, drewna na węgiel i tego, dobra. To ja sobie przerobię to na deski, to drewienko.
Okej, a ja lecę. Więc...
Okej.
<laughs> Okej. Czyli u ciebie to będzie jako timelapse, czy nie?
Że przyspieszone?
Tak. No bo mnie, mnie tak będzie.
No to... No to dobra, no. To się nie...
No nie, no jak chcesz, jak chcesz. To ja ci tylko tak mówię, u mnie tak będzie. A u, cie, u ciebie może być normalnie.
Jasne. Ale wtedy co? Ty nie będziesz, kurczę, ty nie będziesz ze mną wtedy gadał.
Cztery. Będę gadał, przecież ja cały czas z tobą gadam.
Aha. I teraz już masz przyspieszone, tak?
Tak.
Jeszcze będziesz miał niby przyspieszone.
Tak, w tym momencie tutaj już...
Czy ja wiem? Dobra, nie. To ja ten domek przyspieszę też.
Okej, no to cztery, pięć.
Dobra.
Boss Wave.
To i ładnie, dobra, więc ja już... Dobra, wróciliśmy po timelapsie. E, mój mob grinder tam jest, domek jest, z pięknym dachem.
No.
Mm.
Tutaj tak, jeszcze tak... No na razie mam, mieliśmy mało czasu, żeby to budować, materiały nam się skończyły, szczególnie mi tutaj, ale postaramy się w następnym odcinku, no do następnego odcinka postaramy się właśnie tutaj dokończyć i pokażemy wam, co się tutaj zmieniło.
No właśnie. Ja tam w ogóle... Dobra, dokończ, no.
To mam...
No dokładnie, a... A ja jeszcze chcę powiedzieć, że tam też mi brakło jednego kobla, jak pewnie widzieliście na timelapsie i robiłem wszystko, żeby go odzyskać, no jakoś mi się udało, żeby po prostu nie tracić czasu na kopanie go tutaj na dół, schodzenie i w ogóle. No i jeszcze mam do was taką prośbę, jak zwykle, żebyście powiedzieli, co w następnych odcinkach moglibyśmy zrobić. No i z mojej strony chyba tyle. Kuba jeszcze coś może ma do powiedzenia.
No, jeszcze tam właśnie yy, ja pisałem, że mogą się zgłaszać ludzie do mnie i do ciebie, że wybierzemy kogoś za niedługi czas, jak będzie dużo was i na, żebyście zmogli z nami jakoś pograć tutaj też, wybierzemy jedną osobę, ale to musi trochę się tam zgłosić właśnie do tego
Tak, tak, to prawda. To już tak. Musi się zgłosić kilka osób przynajmniej.
i wybierzemy.
Dobra, więc ja się z wami żegnam. Był ze mną Kuba, to był...
Chodź tu, chodź tu na skrzynkę.
No dobra, dobra.
No, <laughs> czekaj.
Tak kozacko. Miecz, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
Miecz, nie ma miecza. Dobra.
W pupę, czekaj, miecz w pupę. Czekaj. Stój. Czekaj, bo nie mogę trafić. O!
To ty mi na wylot.
O.
<laughs> Dobra, nie, nie będziemy porno. <laughs> Tu będzie cenzor.
Popodna.
Dobra.
No dobra, więc trzymajcie się na razie i cześć.
No, cześć, trzymajcie się. Do następnego.
No.